Dzień dobry, Dagmara Krużewska, siedem N L. W imieniu Polonii Holenderskiej mam zaszczyt powitać gwiazdę polskiej sceny muzycznej o przepięknym i niepowtarzalnym głosie panią Beatę Kozidrak.
<laughs> Witam serdecznie. Witam.
Pani Beato, mnóstwo płyt, mnóstwo koncertów, mnóstwo fanów. Jak to się zaczęło?
Oj, to długa historia. <laughs> Nie wiem, od czego zacząć. Może od, od tego, że mając osiemnaście lat wystąpiłam w Opolu z zespołem Bajm. Byliśmy świeżo upieczonymi muzykami, właściwie studentami. Jeszcze ja chodziłam do liceum. Strasznie zawsze chciałam śpiewać i zdobyliśmy tam drugą nagrodę i tak to się właściwie zaczęło. Kiedy śpiewałam w Opolu na, w opolskim amfiteatrze, pomyślałam sobie, bisując już któryś raz piosenkę Piechotą do lata, pomyślałam, że to jest właśnie to, co chciałabym w życiu robić. I tak się zaczęło i po prostu krok po kroku trzeba było wrócić do szkoły, skończyć szkołę, maturę zdać, no i wymyślać swoją przyszłość muzyczną. Tak się stało, że razem zaczęliśmy pracować z przyszłym moim mężem, wizjonerem również, więc było mi chyba łatwiej to wszystko zrobić, ale no, to jest długa droga, dużo opowiadać, dużo pracy, kreatywności, pomysłów, a przede wszystkim pasja, którą muzyka zawsze dla mnie jest wielką pasją, a koncerty to są największą nagrodą dla mnie.
Ciągle koncertujecie. Kiedy i jak pani odpoczywa?
No właśnie, <laughs> to jest trudna sprawa z odpoczynkiem. Myślę, że yy, <sighs> to naprawdę jest trudny temat, bo kiedy mam nawet dwa dni jakieś takie wolne, to nie wiem, co z nimi zrobić. Jest, żyję w takim pędzie. Niedawno ukazała się moja płyta, nad którą pracowałam półtora roku, więc też w takim byłam ogniu, w takim świecie muzyki, mogę tak powiedzieć, ale moja głowa cały czas była zaprzątnięta tekstami, pracą nad płytą, wyobrażaniem sobie tego wszystkiego. Dużo, dużo pracy, ale owoce są, bo przecież trzy hity, trzeci niebiesko-zielony z, z tej płyty, więc myślę, że to wszystko jest bardzo owocne. Zmieniłam swoje życie, <laughs> zamieszkałam w Warszawie, wszystko się zmieniło. Myślę, że przez te dwa lata mogłabym śmiało powiedzieć, że, że obdarować kogoś pół życiem, prawda? Tyle się wydarzyło w moim życiu, ale nie żałuję każdego kroku, idę do przodu i y, jestem szczęśliwa, że mogłam nagrać tę płytę. Y, mam już kolejne pomysły, gramy, właściwie kończymy już y, trasę Bingo Tour, która zgromadziła naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi. Y, na, zagraliśmy w największych halach w Polsce y, y, wiele koncertów. Szczerze mówiąc, zostały nam dwa <laughs> w tym roku i, i, i ubolewam nad tym, bo to była piękna przygoda muzyczna. Pięknie zrobiony koncert. Myślę, że um, pokazujący, że polski artysta może coś takiego zrobić w Polsce. Zgromadzić tyle ludzi i zrobić koncert na takim poziomie, na europejskim absolutnie poziomie, z wizualizacjami, ze wszystkim, ze wszystkim. Wszystko to było specjalnie przygotowywane na tą, na tę turę koncertów, ale w przyszłym roku zapraszam. Jak będziecie w Polsce, to będą kolejne koncerty, luty, marzec, ekskluzywna Beata, <laughs> więc zapraszam.
Pani Beato, czy wyobraża Pani sobie inaczej swoje życie, gdyby nie śpiewanie?
No nie wiem, trudno mi powiedzieć, to nie wyobrażam sobie. Na pewno, na pewno pracowałabym z młodymi ludźmi, bo uwielbiam wspólne nasze siadanie przy, przy, przy moim stole. Na przykład w tej chwili poznałam takich kreatywnych młodych ludzi w Warszawie, siadamy po prostu i wymyślamy. I oni są, peł-, są strasznie zaangażowani. Ja również jestem bardzo kreatywną osobą, wizjonerką również, więc cały czas idziemy do przodu i, i, i mnie to strasznie napędza. Później to się sprawdza, później te marzenia się realizują i a później po prostu patrzę, że udało się, prawda? Kolejny raz udał się taki właśnie teledysk, który ma miliony od, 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 e, um, odsłuchań, od, e, miliony ludzi ogląda, e, tysiące ludzi przychodzi na koncerty, więc po prostu e, to nasze działanie jest e, prawidłowe i naprawdę to, to się chce żyć. <laughs> Ja, ja wtedy nie wiem już ile mam lat, ale nie żałuję wszystkiego. A to, to, to co napędza mnie, to właśnie spotkania z, z publicznością, która jest coraz młodsza na koncertach i to jest <laughs> coś niebywałego, bo ta nowa płyta jakby otworzyła drzwi do tej nowoczesności, do, do, do takiej, a nie innej muzyki. Ta moja trzecia solowa płyta Be Free, B trzy. Zresztą na całym świecie, bo niedawno wróciliśmy ze Stanów i muszę powiedzieć, że też ta <laughs> młoda Polonia po prostu fantastycznie się bawi na naszych koncertach, więc mam nadzieję, że dzisiaj w Hadze będzie podobnie.
Właśnie za chwilę odbędzie się Pani koncert w Hadze. Czego możemy Pani życi- życzyć?
Mnie no, żebym dała radę <laughs> was rozgrzać. Mam nadzieję, że tak będzie. Po raz pierwszy, znaczy ja nie jestem po raz pierwszy w Holandii, ale, ale po raz pierwszy gramy koncert w, właśnie w Holandii, więc mam nadzieję, że nie ostatni, że będziecie się świetnie bawić i że przygotowaliśmy chociaż jakby zarys tych przebojów dzisiaj na dzisiejszy wieczór, o jakich marzyliście, bo tych przebojów rzeczywiście jest mnóstwo w naszym dorobku i tych moich solowych płyt, i tych bajmowych. Postaramy się to wszystko jakoś tak dla was specjalnie dzisiaj zgromadzić w taką jedną wielką pigułkę, żebyście mogli śpiewać, bawić się i, i zatęsknić za Polską. I, no i do następnego razu.
Dziękujemy bardzo za poświęcony nam czas.
Z całego serca w imieniu swoim i moich przyjaciół witamy Was. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów siedem kropka N L i mam nadzieję, że dzisiaj będziecie razem z nami. Do następnego razu. Dziękuję bardzo.